Trochę to głośne. Nie powiem, że nie.
No to.
Czy ta, czy ta...
Podarujmy sobie te intro.
Yy... Aha, ponowne uruchomienie gry. Okej. Wiemy. Czy ja mam tu was znajomych? Każda skrytka znaleziona w świecie gry jest twoja. Twoją skrytkę znajdziesz w każdej stacji kolejowej.
O Jezus.
This is the Overseer. I hope you all enjoyed the party last night, even those who may have overindulged and overslept. But it's time to get up and get on.
User in your channel timed out.
E, halo?
We've been locked away long enough.
O.
Today is Reclamation Day. It may be time to leave, but I'll never forget the day you all entered Vault seventy-six. You come from every walk of life, every race, color, and creed.
O. Postać mi sobie pasuje.
You all share one very important trait. You are this country's best and brightest. But more importantly, you'll always be my family.
Jak zmienić włosy?
Musisz myszką najechać. Najpierw musisz zadać na F twarz, najeżdżasz myszką i naciskasz S.
A. O. O, takie kurwa włosy sobie zrobię. Hmm. Ta postać jest według mnie perfekt. Nazwij swoją postać. Hmm. Joan. <laughs> Nawet zdjęcie można zrobić w ogóle. Ej, kurwa, gdzie jest moja postać?
Ja nic nie zrobiłem w sumie, nawet kurwa zjebałem coś tam. Teraz muszę stworzyć postać.
Czy gdzieś była postać, kurwa? Chuj tu chodzi.
A, czyli muszę grać tą postacią już i chuj. A tam coś później było, że mogę zmienić chyba postać jeszcze. Ja nawet tej fotki nie cyknąłem.
Ja też.
A jebać to.
Jebać. No ale wyjdziemy z krypty, to się będziemy mogli tam ze sobą podołączać.
Tam jest przetłumaczony na polski.
No. O, czekaj. Bo chyba mogę zrobić postać jeszcze raz. Nie, kurwa, wstaję z łóżka. Ech.
Jakaś kurwa Get Service?
O nie. Nie. Robię postać, lol, dobra.
O co tu chodzi?
User entered your channel.
Czułość myszy.
Kurwa, kto wpadł na pomysł takiej konfiguracji routera?
Co?
Nie ma, nie ma klasycznego hasła i loginu, tylko jest samo hasło. I twardy reset routera nie usuwa ci hasła, tylko zostaje to, które się kiedyś ustawiło.
Nie pamiętasz? O.
To, to nie pamiętam.
O.
Bo to jakieś hasło robiłem takie, żeby wiesz, można było je wpisać e, przy kimś.
O.
Bo oczywiście kolejny kreatywny pomysł, nie zrobili maskowania haseł, jak się je wpisuje.
U. No ale nawet jeżeli przy kimś to wpiszesz to hasło, to to i tak to nic nie da tej sobie drugiej.
Znaczy, nie będzie mnie przy kompie, wbije mi się na router i zablokuje mi go.
Ale jak?
Zmień mi hasło.
No dobrze. Nic ci hasło.
I będę siedział tak w dupie, jak teraz siedzę. Nie mogę nic zrobić, nie mogę wejść na router.
Problem no.
No właśnie, dlatego to jest chujowa rzecz. No, odejdę od kompa i...
No a jak się, a jak się zalogujesz tam na te?
You have been tasked
Na panel U P C, tam nie będzie możliwość podejrzenia gdzieś?
America.
Wątpię, jeżeli będzie, to to debile zaprojektowali, jeżeli będę mógł odzyskać hasło z konta U P C.
Just know that
No,
Bez problemu żadnego.
I am proud of you.
tam nie wejdę.
When you hear this, it means I've been gone hours.
A, wy już in-game?
Te.
I've got
No, zaraz jestem.
out there in Appalachia. This is the Overseer, signing off.
I co, latasz jeszcze po tym tym, Karpiu? Po tym tym?
Ja tą postać robię.
A, bo to możesz jednak zrobić na tą postać?
Tak, wyszedłem, wszedłem.
O.
Kurwa, ktoś mi tu biegał.
Co? No, no ja biegam.
Że ktoś tam biegał po krypcie. Byłbym z tobą w serwerze? Od razu?
Yy... Nie wiem.
Kurwa, ale... Czy ja coś tu mogę zlutować?
Wyjdziesz, to się...
Moment, kurwa, ja muszę te ustawienia trochę zwiększyć, bo mi dało... Mam tak chujowe tekstury. Eee... Ekran? Jakość tekstur niskie. A, po ponownym uruchomieniu. Ale jakość cieni kurwa wysokie, no zajebiście.
No, no mi też tak ustawiło.
Moment, te wszystkie głupie rzeczy pokroju... To my zawsze wyłączaliśmy. Antyaliasing, tylko go tu nie widzę. Tryb okna. Okno bez ramek?
Bo tak się ustawiło. Mi się tak ustawiło. Dałem na pełny ekran.
Pełny ekran. Okej. A to dopiero po ponownym włączeniu. Dobra, to chociaż wyjdę z tej krypty i dopiero wtedy. <clears throat> Mam niskie tekstury, to wiesz jak to wygląda.
No, domyślam się. Ja też mam chyba niskie. Nie wiem, wyjdę z tej, tej i zobaczę, jak to wygląda w ogóle.
O, Pibo działa tak samo jak... Wylazłem stąd.
Zasoby jakieś... O, jakieś zasoby wziąłem.
Chyba tu nie ma co... Gdzie, gdzie skąd coś wziąłeś?
No, z... przy tych, tych.
Twojego mieszkania?
Nie. Jak idziesz, kurwa, żeby wyjść z tej, z tej, tego... Jak się nazywa?
A, bo wziąłeś tego kampa i tak dalej, tak?
<clears throat> Tak, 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 właśnie to biorę.
Aha. To wziąłeś.
No.
O, też zrobię, oczyszczoną wodę, Radex. Okej. To? Steampack, antyrady.
Karty profitów jakieś. Długopis.
Zasoby konstrukcyjne.
O kurwa.
O, jest tu jakiś gość.
Imprezowa czapeczka.
A co, mogę wybrać te profity, tak? Trzymałeś to na poziom tempo.
Jak się używa tych? Mm. A, on mi jakoś pomachał.
Profity? A, jest mi siłę. Gladiator? O. Wychodzi, a? Czy poziom drugi? Fuck. Są jakieś korespondencje, ja pierdolę.
O, co by tu dać? Może percepcję.
Czego się to otwierasz? Halo. O Jezu, hasło tu jest do odgadnięcia. Jak to się kurwa robiło? Godność jeden.
User in your channel timed out.
Halo? O. Godność jeden. O. <laughs> Udało się.
Okej, tu sobie wezmę tą kartę. A, jest zastosowana.
Ja i swój rozruba. Prawie napaści. O, tu się odpierdala. Strony? Ostatni.
Dobra, otwiera się krypta. <clears throat>
Nie. <coughs>
Okej. Wyjebałem z krypty.
Teraz możemy się steamować za chwilę. Tylko mi się to.
<clears throat> No. Też się czytuję.
Tylko zrestartowałbym, żeby te tekstury mi zrobiło normalne.
Też chyba spróbuję cienie obniżyć, bo w sumie potrzebne mi są jakieś tam.
Obniżyłem, obniżę cienie i podwyższę sobie ogólne tekstury do średnich chociaż.
No.
Średnie to będzie już ładnie.
Ale...
No, z średnimi będzie też dobrze chodziło. Biega tu jakiś typen.
Wyszedłem z tej... Wyszedłem z tego... Fajnie to ogólnie wygląda.
Nie jest jakieś brzydkie strasznie, nie?
No. Nawet na tych niskich to i tak, że to nie wygląda.
Nie zmienia faktu, że jednak wolałbym troszkę ładniejsze, ale...
No wiadomo.
Ale co tam jeszcze można było... Yy, co to jest głębia ostrości?
Głębia ostrości to jest chyba to, jak jest oddalony obraz?
Rozmywa się.
No.
Pole widzenia troszkę jeszcze zmniejszę. Już coś się napierdala gdzieś.
Średnie, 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 no i tyle. No.
No, średnie, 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 średnie. I teraz co? Z.
Zakończ.
Zakończ do pulpitu. <clears throat>
Mam dziesięć atomów, kurwa mać.
Masz? A jest! Faktycznie, też mam.
Mogę sobie kurwa kupić całe nic. <laughs>
Całe nic. Chociaż czasem mogą być jakieś rzeczy, co za darmo są, bo w Creation Clubie tak było. Ja grałem w Fallouta cztery. To zostaje między nami, nikt nie wie, że mamy Fallouta.
No. Jak to są jacyś znajomi czy coś?
O, Atomic Sale jest, widzisz? Czekaj, bo zaraz ci wytłumaczę, bo w menu głównym to widziałem.
<coughs> Ale to jest... To jest informacja, że każda syska znaleziona w świecie gry jest twoja. To społeczność? O, jest.
Czekaj, atomowy sklep.
User entered your channel.
Mhm.
Pojebało ich?
<laughs> O, jest coś za darmo.
Hehe. Gdzie?
Uniwersytecka kurtka.
Gdzie?
Scrollem se te przejedź.
A jednak widzisz, jest coś za darmo.
Bierę.
Darmo to kurwa jocet słodki.
Jak zakup kurwa to? No o co ci chodzi? Coś za darmo, halo. Zatwierdź.
Gdzie to jest? Nie widzę tego.
Co? No na tej stronie głównej co jesteś co?
Na samym dole?
Nie, na stronie głównej co...
Polecane.
Tak, no i scrollem sobie przejedź po prostu.
A jest za darmo. Uniwersytecka kurtka. Dawaj mnie to, odblokuj.
O, o. Ty, te ubiory też kurwa. Ja pierdolę, ty. Czekaj, czekaj.
Jak to?
A...
Aha.
I.
I myk!
<laughs> Kurwa, trzydzieści, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć tysiąc atomów. Och, ci chuj.
<laughs> Pojebało, ale wiem, że sporo tych atomów nawet leci.
O ci chuj.
Jedyne co bym sobie zmienił to kurwa Pip-Boya na czarny kolor.
Czy ikony są, kur...
Dobra, chuj z tym sklepem.
O, chuj z tym sklepem.
Dostanę raka od niego. Yy, społeczność, drużyna, znajomi.
Czekaj.
Aha.
Nie, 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 nie.
Kliknij, by dodać znajomych. Enzo siedem osiem dziewięć jeden osiem.
siedem, osiem. Ta. O, jest.
Prośba o dodanie do znajomych wysłane.
Czekaj, tylko dano znajomego. No jak mam to teraz zatwierdzić? No i, i poza... A czekaj. A, dobra, dobra, zaakceptowałem.
Ostatnie? A, dodano znajomego. No jest, elo.
No elo. Ja chyba muszę mnie zaprosić do drużyny. O, dołącz do, dołącz do drużyny.
O,
No elo.
o jest, Montera graj z drużyną.
Tak.
Graj z drużyną.
O, ładuje się.
Ładuje się. Hello, hello.
Hello, hello.
Zobaczymy, czy się będzie teraz dało grać z tymi teksturami. Nie będzie tam jakoś wpierdalać.
Hej! Kurwa jebane mać.
E, na zdrowie.
A mnie w tym nosie korci, ja pierdolę.
O, słyszę muzykę.
Ej, kurwa jego mać.
Zdrowie. Kurwa, ja mam dobry olejek. Ja pierdolę. Mm.
Synek.
Synek, tak dobry olejek.
O ty kurwa.
No zdrowie. Kaktus limonka.
Ojojo.
Kurwa, człowiek. O! Halo, halo. O! No, i teraz to są tekstury jakieś.
O, nawet to działa ładnie. O, pod kółkiem jest T.
Pod V masz zmianę kamery, nie?
A, pod V. A, no zajebiście. Pod kółkiem masz T. E, to menu, śmieszne.
No jest, tylko jak je szybko
Takie co?
wyłączyć.
E, tym. E,
Escape'em najlepiej.
no.
Chylanie jest po staremu. Control. Pod G masz te... Yy...
A. <laughs>
<laughs>
Dobra, to się da przerwać, kurwa?
Teraz jak pod V jest... A, jak trzymasz V i oddalasz myszką, tak nie rolką, tylko ruszasz myszką, to zmieniasz sobie odległość tej kamery, nie?
Ale jak? Jak?
Trzymasz V i myszką do tyłu albo do przodu.
Nie.
Ale całą myszką, nie rolką.
User in your channel timed out.
A. A. A to sprytne. Ciekawe.
O, o, i git, kurwa.
Co? A, widać, że lód chyba nie jest.
Nie?
No nie, bo też miałem pistolet.
Mam broń!
Eee.
Czekaj, o, wezwanie. I dziesięć atomów, proszę. Ej. Not bad. To jest takie... Kurwa.
A jak gdzieś?
Giń! Śmierć, nie uciekaj. Uciekanie nic ci nie da. Dawaj go piąchami! Chuja śmierdziela.
Gdzie? Matka propaganda.
O, a w autobusie co mamy? Coś tu było po pochowane.
Jak można... Jak można, bi- jak można bić ręką?
No właśnie, jakoś trzeba by było sobie zbindować. Jak się binduje?
Czemu? Jak można bić kurwa ręką, chłopie? Fantastyczny koń mechaniczny korpus?
Kurwa, jak te łapy wyjąć? Dobra, chuj, odbindowałem sobie po prostu. <laughs> To za ulotka. Sorry. Yy... Myślę, jak teraz bindować, kurwa, pod tymi. Broń, że pod jedynką, pod dwójką.
Chyba w Pip-Boyu trzeba jakoś to robić.
No tak, ale... Tak.
Widok z... U, sortowanie? Nie.
Aha, jest, jest tu tym. Samo się dodało automatycznie pod jedynkę.
Pod C? Pod C robisz, jest ten. Ale jak wyciągnąć teraz łapska?
No właśnie.
Ja muszę coś porobić jeszcze w ustawieniach tej gry, bo coś mi się zacina.
Aha, jak wciśniesz rolkę, to też się zmienia kamera.
Czekaj, ja wyjdę z gry.
Hmm.
Zapisać ustawienia. Wiesz, co trzeba wychodzić.
Pokręcę chwilę. To jest ładniejsze od Fallouta cztery. Chodzi lepiej.
User entered your channel.
O, welcome z powrotem.
Nie wiem, zobaczymy.
O ty kurwa, śmieciu mały.
O.
Chuj, tomahawk!
Automat... O, automatycznie dołączasz do drużyny. Dobre, dobre.
Kurwa, myślisz, że ci nie zajebie tomahawkiem?
Dobra, teraz się zrobił jakimś cudem kurwa twardy reset po trzy razy z rzędu.
Dobra, muszę porozkminiać, kurwa, mechaniki tej gry. Nie jest takie zaraz. No dobra, i mam sobie tego tomahawka. A pod F jest też to kółeczko. No pod którymś muszę rzucić ten granat.
No. O.
Aha. Alt.
No i są te robociki skurwiałe. Jak mam wyciągnąć kurwa rękę, tak żeby to miało sens?
Najlepiej to sobie na razie to odbindować. Zaraz do tego dojdziemy.
O, to gdzie to? Tutaj nowe hasło tym razem zapiszę.
Tomahawkiem ich napierdalam. Yy, Sprawdzili sobie ten czołg?
Co?
Ten, ten, ten transporter?
Nie, nie, nie.
Tutaj? Ej, ładne to jest. Tutaj to torbo jest. A, przytrzymałeś tab, to masz latarkę, nie?
A. Są naboje, ale kurwa nie do broni tej, której mam. Chuje.
To teraz ustawienia, sterowanie, ble, ble, celowanie, blokowanie, uderzenie, potężny atak.
Bo...
Chyba, że... Ej, w sumie wiem, bo jakbyś wyjął teraz sobie pistolet, nie?
Ogólnie? No, no, no.
Dobra, niech będzie i wyjęty. I alt. O, wystarczy.
Aha.
Nawet łapy nie są potrzebne, bo to te same obrażenia będą.
A te ulotki zbieram propagandowe, muszę wyjebać to.
Hm.
Chyba że to... A, to jest notatka z... wartość zerową praktycznie. O! Amunicjone. Tu proszę.
A gdzie amunicjone? O, tu coś jest.
Tutaj. Co masz?
Butelka czerwonego, ale, ale coś tam.
O!
A tutaj. Brudna woda. Chuj. Wiesz, wszystko fajnie, pięknie, tylko nie do mojej broni, kurwa.
I do mojej tak samo. Co to mamy? Wojskowa ładownica? Co to jest?
Czemu ta gra się kurwa tnie?
Mi chodzi elegancko.
Nóż bojowy. Kastet.
Aż jestem zdziwiony.
Czy ja jeszcze coś pogrzebię?
O, nareszcie trochę więcej ammo. Zabawkowy kosmita. Chuj. No dobra. No to... Łe, skąd laser? Jeszcze żyje jakiś? I myk. Hmm. Ogarnąć, co to jest za ładownica. To modyfikacja? Czy ubiór?
Poczekaj, ja wyjdę.
Albo śmieć. A.
By to zapisać?